Yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. Na start odcinka zostawcie łapeczkę w górę pod odcinkiem, zostawcie suba na kanale ze dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie w opisie, tam macie info o streamach, odcinka, ten sam kontakt ze mną. Do najciki, pozdrowienia, bang bang, a ja też zapraszam, żeby tutaj nie był taki długi, długi wstęp. Bang bang.
Znaczy mnie kilka osób poznało, ale ja nawet nie mam premium. Dziadek jakiś podjechał. O. <laughs>
Ja pier-
Ale Banshee poszerzone jechało. No właśnie, muszę jutro pograć w Rainbowa, bo muszę zrobić wyzwanie. Tu na lewo, e, e, gdzie ty jedziesz? Tu od razu w prawo.
Co jest kurwa coś?
Co?
O!
Ja
A.
Stinger też jest problem tego, że po prostu ktoś musi lubić ten samochód.
No, V-Max z tym. Ja nie mogę, co oni tutaj zrobili?
No ale często to...
Record video! Szybciej, szybciej z tą lodziarą.
Ile nagle osób?
No, no suńcie dupę, kurde. Co jest? Jedź, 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 chłopie. No. Oh. No też tak, o. No jest.
<clears throat> Nie, najlepsze standardowe, najtańsze yellow. Bo dwa koła chyba kosztuje jedna opona, czy dwie, dwa koła kosztują wszystkie opony?
Już nie pamiętam, jak
Dwa koła chyba jedna opona.
to było.
Z tego co tak kojarzę.
O kurwa.
Teraz jest tak jak na Unity Station masz na For Life ten resp.
Wiem, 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 wiem.
Bo, bo ile to jest anty... To jest anty-up, czy nie?
Jest, ale po piętnastu minutach dopiero się wywala.
No co ty robisz tą bananą?
I jeszcze fajne jest to, że jak masz yy, prost...
Wow, ale nie to.
No, fajne, czerwone.
No!
<laughs> Cieszę się, że nie wleciałeś w słupa.
Bez kitu, no.
Tylko w chłopa.
O, tu ma chłopcego. Z WOŚP-u.
No.
Samochód. O, no już się z kimś zjebnąłeś.
No.
No, jak inaczej.
Bo chłop jechał pod prąd.
No.
Pa, gdzie ja stoję, a gdzie chłop stoi?
<laughs>
Przodu. Co to znaczy? Ja przez kupę czasu stałem w miejscu, gdzie miałem czterdzieści, czterdzieści jeden w ręce i on mnie namawiał, rób te łapy codziennie, a ja, że nie, bo się tak nie robi i słuchałem tak jak większość ludzi.
No chłopie. No i oczywiście, nie wiem, no jakim trzeba być kur... z C J-em. No. No co za... Ja nie mogę. Jedź kur... O kur... No co za... Ja nie mogę. No nie wierzę w chłopa. Jeszcze teraz brakuje, żeby ktoś jechał i, i mnie staranował. No. Uff. Jedź tym ogórasem, kur... No. <laughs> No nie wierzę. No co za cejoty. Co za cejoty. O, ty, w sumie szybciej jestem.
Sultan... <laughs> Nie no. No nie. A odpalę chociaż? Nie odpalę już. No nie no. Jezu, jaki penis. Ja pie...
Halo.
Halo.
Prezes.
No. Zostaw to. Odłóż to. Odłóż to.
Co? Lisek otwiera piwo?
Nie, Tigera, bo dostałem od kolegi na urodziny.
<laughs> Ale prezent.
No, od mamy dostałem tego, jak są teraz te... te, te...
Kurwa! Kosiarko! Chłop mi za kosiarkę! No nie mogę!
Ja ten, jeszcze od, od mamy dostałem, jak są te w Biedronce te pluszaki teraz, to dosta- dostałem tego psa, pies G P S się nazywa. To tara. pięćset sześć osób, to więcej jest chyba na, teraz na projekcie niż na For Life'ie? Nie, pięćset dwadzieścia pięć i pięćset sześć. Co ty zrobiłeś? Mądry ty jesteś?
Wpadłem w poślizg. Ale spokojnie, mam naprawki.
Dobra, ustawienia. Yy, widoczny czatu premium. Szukam kierowcy, który nie jest pijany.
<laughs> Zamknij.
<laughs> Spoko, ok.
No Lisek! No i co ty robisz, kurwa? Co ty, co ty chciałeś osiągnąć?
<laughs> Niestety jechałem zbyt wolno, żeby kogoś przejechać.
No kurde! No co za... No i dupa, no dupa Jasia. Nie wiem, dla mnie to jest tak samo najgorsze, że moment, co sobie zrobiłem prawo jazdy, kurwa.
No.
Jezu, dziękuję.
Jakby się od tego odbił i wleciał.
No jak ja nawet skręcać nie mogę, bo ja lecę już bokiem.
Hm.
Nie, ja to chyba sobie zaraz pojadę i chyba sobie opony zmienię, serio.
Hm.
No co za... Chłop mi specjalnie wbił pod sultana, żebym spadł. Ja miałem w podstawówce takich dwóch braci, co oni, a co oni tak samo mieli łupież. Tylko oni nie mieli to, że... Ja do wody wpadłem znowu.
Właśnie na kactence widziałem, jak chłop wpadł. <laughs> Chłop spadł do wody, a drugi chłop wyskoczył na motorze.
Kurwa. <laughs> No nie mogę. No wyjazd tą kosiarą. O, L, L.
Kurde.